Cześć! Dzień dobry w poniedziałek, nowy tydzień, nowe możliwości. Znów jest ciepło, przyjemnie. Całe szczęście nie ma takiej lampy jeszcze przynajmniej. A ja właśnie teraz jadę do biura załatwić kilka spraw, przegadać kilka tematów i popracować sobie trochę też w spokoju, w innym otoczeniu. Odebrałem dzisiaj książkę The Cold Start Problem Andrew Chen, wydana przez Aulę Polską Just Join I T, Market One Capital. Tutaj również był w to zaangażowany Bartek Pucek i Bartek Majewski z Kazbega. Tak ładnie wydana w grubej okładce. O, w taki sposób tutaj. Także jestem bardzo ciekaw treści. Podobno jest świetna. Wow, właśnie dostałem maila, na którego czekałem, a jednocześnie nie spodziewałem się, że tak łatwo pójdzie. Mianowicie tutaj mamy informację z Leadership Academy for Poland. You have been nominated to the Leadership Academy for Poland. That means that L A P Alumni Network has recommended you as one of the best candidates. Także jaram się bardzo, bo to oznacza ni mniej, ni więcej, a tyle, że moja kandydatura, moje zgłoszenie do mm, Akademii zostało potwierdzone, klepnięte przez osobę, która mnie rekomendowała. Osobą tą jest Wojtek Mróz, także Wojtek, bardzo Ci dziękuję z tego miejsca. Jeżeli oglądasz ten odcinek, oczywiście też odezwę się prywatnie z podziękowaniami. Oczywiście to nie oznacza, że już się dostałem do Akademii, ponieważ jest tam jeszcze kilka rzeczy, które trzeba wykonać, żeby przejść całkowicie ten proces. Natomiast już ta nominacja jest bardzo dużym, e, dużą wartością, która e, z perspektywy e, jury oceniającego kandydatury ma ogromne, kolosalne znaczenie. Także cieszę się niezmiernie. Właśnie jestem po wstępnych ustaleniach związanych z tym, w jaki sposób przeprowadzić proces e, takiego wewnętrznego awansu i wsparcia e, kolejnej osoby u nas w teamie. Wypracowaliśmy sobie taką dość ciekawą formułę, którą aktualnie testujemy, polegającą na tym, że e, osobie, która ma wejść w konkretną rolę, e, oferujemy taki wewnętrzny coaching, wewnętrzny mentoring, polegający na tym właśnie, że pracujemy wspólnie nad rozwinięciem pewnych kompetencji, które są istotne z perspektywy naszej jako zarządu, z perspektywy firmy, wartości, jaką te kompetencje wniosą. No i pracujemy sobie wtedy w takiej formule Co tydzień spotykamy się, dyskutujemy na temat celów, tego, z czego one wynikają, dlaczego są dla nas ważne, co jest konieczne, żeby je osiągnąć. Wprowadzamy taką osobę również we, we wszelkie kluczowe informacje po to, żeby była wyposażona we wszystko, co powinna wiedzieć i umieć w kontekście nowej roli i wykonywanych obowiązków. No i później pracujemy wspólnie właśnie nad tym, żeby tematy szły do przodu i jednocześnie, żeby można było takiej osobie oddelegowywać kolejne obowiązki, kolejne zadania, kolejne obszary. No więc zaczęło to fajnie działać już na początku roku. Udało nam się przeprowadzić w jednym obszarze skutecznie tego typu działania. Teraz będziemy realizować kolejne, akurat u mnie w teamie. Także zobaczymy, bo jak wszystko dobrze pójdzie, zgodnie z założeniami, to uda mi się osiągnąć również mój prywatny cel dotyczący mojej roli w firmie, mianowicie wyjścia operacyjnego z obszaru sprzedaży i wejścia bardziej w tematykę dotyczącą budowania firmy pod global, a jednocześnie również zaangażowania się w temat budowania poradni w Metaverse. Także no, ciekaw jestem, kibicuję nam wszystkim, żeby się udało, bo raz, że mm, jest to bardzo fajny awans, bardzo duża szansa, a jednocześnie też coś, co daje wartość tak naprawdę każdemu, każdej ze stron u nas w firmie. Także super. Takie podejście jest zaszyte w naszym D N A i tak naprawdę e, oferujemy każdemu taką możliwość, żeby mógł rozwijać swoje kompetencje w takim kierunku też, który jest dla danej osoby atrakcyjny i pożądany. Tak jak my sami dbamy o to, żeby hmm, rozwijać siebie i rozwijać swoje umiejętności, wiedzę, e, czego przykładem chociażby właśnie jest moja aplikacja do L A P. Tak chcemy otaczać się ludźmi, którzy również mają stworzone takie możliwości. I to, co powtarzamy na każdej rekrutacji, każdej osobie, która decyduje się do nas zaaplikować i dołączyć do zespołu, to jest to, że jeżeli masz jakieś swoje potrzeby, pewien plan, pomysł na siebie, na swój rozwój, nie bój się o tym mówić głośno. To nie jest tak, że jeżeli dzisiaj dołączasz do zespołu jako osoba odpowiedzialna za kwestie, nie wiem, sprzedażowe, marketingowe, H R-owe, finansowe, jakiekolwiek inne, to później musisz siedzieć w tej roli e, nie wiadomo jak długo, ponieważ tak naprawdę jeżeli w pewnym momencie uznasz, że to nie jest to, w czym chcesz się dalej realizować, to możesz po prostu nas o tym poinformować. Jeżeli będzie taka możliwość, a przeważnie jest, to będziemy w stanie zagwarantować przejście czy do innej roli, czy jakąś formę awansu poziomego, być może pionowego. Tak naprawdę wszystko zależy od aktualnych potrzeb. Myślę, że to, co tutaj stanowi dość istotną przewagę, to to, że my jako mała firma, no bo jakby patrząc tak z perspektywy takiej ogólnej klasyfikacji, no to jesteśmy małym podmiotem. Nie zatrudniamy jeszcze dwustu pięćdziesięciu osób i obroty też mamy stosunkowo małe. Jesteśmy w stanie tak naprawdę e, działać bardzo elastycznie i <laughs> hej, to zaraz dokończę myśl. Dzień dobry.
Cześć, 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 cześć.
Sąsiadka Justyna, będziesz dzisiaj na YouTubie.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć.
<laughs> Dobra, młodego nie kręcę, lecę dalej.
Leć.
Miłego.
Pa, miłego.
<laughs> e, no i jakby kontynuując tylko tą myśl, to jest tak, że my jako mała firma jesteśmy bardzo elastyczni. Dynamika rozwoju i tempo zmian są bardzo duże i na pewno jesteśmy w stanie dużo prędzej, dużo szybciej generować różnego rodzaju potrzeby w porównaniu chociażby do dużych organizacji. W związku z tym, jeżeli ktoś do nas dołącza, to istnieje bardzo duża szansa, że nasze potrzeby z rozwojem takiej osoby będą się zmieniały i stosunkowo szybko będą w stanie ewoluować bądź po prostu w pewien sposób się modyfikować. I to jest piękne tak naprawdę, że nie musimy się usztywniać tak jak duże korpo, że żeby kogoś awansować, to ten ktoś musi przepracować nie wiadomo ile czasu, musi zdobyć konkretne umiejętności, twarde, miękkie, jakieś certyfikaty i tak dalej. Sami o tym decydujemy wtedy, kiedy mamy taką potrzebę, kiedy uznamy, że dana osoba mm, może się nadać, a jednocześnie też kiedy jest to zgodne z kierunkiem rozwoju właśnie ów osoby, ponieważ e, o to w tym chodzi, tak, żebyśmy osiągali cele biznesowe, realizując e, swoje cele zgodnie z tym, w jakim kierunku chcemy się rozwijać. I, i myślę, że to jest najpiękniejsze w całej tej e, koncepcji właśnie tego, jak rozwijamy firmę i tego, że po prostu robimy to według jakiejś takiej własnej misji i własnego poczucia tego, jaki model jest najlepszy. Z tego, co widzimy, to pracownicy bardzo sobie to cenią. Także takie przemyślenia na dzisiaj. Również z perspektywy pracownika pamiętajcie o tym, że jeżeli dołączacie do startupu, do jakiejś młodej, <laughs> dynamicznej firmy, to warto myśleć również z perspektywy wartości, którą wnosicie i tego, że często tak naprawdę wystarczy wykazać się inicjatywą. E, oczywiście nie chcę, żeby to zabrzmiało, że to jest tylko i wyłącznie inicjatywa, bo, bo czasem to może być za mało. Natomiast wykazanie się inicjatywą, proaktywnym podejściem, myśleniem o biznesie w bardziej holistyczny sposób, nie tylko z perspektywy własnych obowiązków, potrafi dać całkiem fajne rezultaty i spowodować, że w oczach founderów bądź po prostu innych liderów będziecie w stanie czy dostać jakąś ciekawą szansę, czy jakąś ciekawą propozycję, może jakiś ciekawy projekt, coś, co pozwoli Wam fajnie rozwinąć skrzydła, być może awansować poziomo, pionowo, kto wie. Także warto próbować, bo na pewno ta ścieżka rozwoju i ścieżka awansu jest zupełnie inna, ale też i przeważnie dużo szybsza niż w przypadku dużych, ugruntowanych firm, które już mają wypracowane bardzo mocno procesy H R-owe, rozwojowe i, no i nie są w stanie działać tak dynamicznie w kontekście rozwoju pracowników. Także tyle na dzisiaj. Dzięki, do usłyszenia jutro i dzięki za Twój czas. Hej!